Cześć, witam wszystkich na kanale, czas na kolejny odcinek z Pucharu Świata w skokach narciarskich. Czas na ostatni weekend sezonu, zawody w Planicy, na Latalnicy. Zapowiada się naprawdę fascynująca walka na odległości. Kto wygra to ostatni konkurs sezonu? Kto zajmie miejsce na podium? Kto uzupełni finałową trzydziestkę? Zapraszam do oglądania. Na starcie sześćdziesięciu dziewięciu skoczków, w tym siódemka Polaków: Kamil Stoch, da, e, Piotr Żyła, Jakub Wolny, Aleksander Zniszczoł, Tomasz Pilch, Andrzej Stękała i Kacper Rożek. W rzeczywistości jest Paweł Wąsek i, i Jan Habdas, a nie ma za to Tomasza Pilcha, Kacper Rożka i Kuby Wolnego, więc zaczynamy, ale zanim konkurs się rozpocznie, przypominam o ustawieniu subskrypcji, łapki do góry i dzwoneczka, nie przegapić kolejnych filmów już jeszcze z tego weekendu, a potem już z następnego sezonu. Więc zaczynamy. Dużo zawodników na starcie, gdyż to finał. Każdy chce wykorzystać okazję do polatania na największej skoczni na świecie. I teraz na belce zasiada pierwszy z naszych, Andrzej Stękała. Dobrej kwalifikacji w rzeczywistości. Dał radę awansować, był jednym z czterech Polaków, którym się to udało. Jak skoczy Andrzej? Jenker dziewięćdziesiąt pięć na Twitchu. Spóźnione wyjście z progu, ale mimo wszystko dość wysoka sylwetka w locie i to wydaje się być solidny skok w okolicach dwustu piętnastu metrów. dwieście piętnaście, cztery punkty odjęte za wiatr. Trzecia nota, dająca spore nadzieje na awans do konkursu. Co jest celem minimum na te kwalifikacje dla każdego z zawodników. I teraz nawet zasiada kolejny z naszych. Jedna z nadziei polskiej kadry na przyszłość. Kacper Rożek, dwudzieste ósme miejsce, numer startowy. Ten sezon najlepszy w karierze, trzeba to powiedzieć. Chociaż w zeszłym pucharze kontynentalnym był naprawdę dobry. A jaki skok da teraz Kacper? Dobre wyjście z progu, ale dość pasywna sylwetka w locie, przez to traci sporo prędkości, to nie będzie zbyt dobry skok. W okolicach dwusetnego metra. sto dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, not siedemnaście i pół, trzy punkty odjęte, jedenaste miejsce. Z niedużymi, ale mimo wszystko z nadziejami na awans. Tak jak Andrzej raczej ma bardzo duże szanse, to się powiedzie tak w przypadku Kacpra mniejsze. I teraz na belce zasiada kolejny z naszych w bardzo dobrej formie w Planicy, Aleksander Zniszczoł. Dla niego raczej szkoda, że sezon się kończy, bo wydaje się, że jest coraz lepiej. Jak skoczy Olek? Dobre wyjście z progu, ładnie poszło na nartach, to będzie daleki skok Aleksandra Zniszczoła. W okolicach dwustu trzydziestu metrów się zanosi. Gdzieś dwieście dwadzieścia pięć pod rekord życiowy, który on dzisiaj wynosi dwieście dwadzieścia siedem i pół. Metra zabrakło i zajmuje pierwsze miejsce Aleksander Zniszczoł.
Ma spore szanse na pewno, by wystąpić w finałowym konkursie. W rzeczywistości ma niemal to gwarantowane, bo ma ponad sto punktów, a nawet starczy sześćdziesiąt najprawdopodobniej. I teraz nawet zasiada kolejny z naszych, Tomasz Pilch. Wspaniały konkurs w Lahti tutaj. W rzeczywistości niestety było słabo. Miejsce przedostatnie. Jak skoczy teraz Tomek? Trzymajmy kciuki, żeby dał radę polecieć jak najlepiej potrafi. Tomasz Pilch. Również jak w przypadku Kacpra Rożka i Aleksandra Zniszczoła najlepszy sezon w karierze. I teraz pięknie włożony na nartach Tomasz Pilch skacze daleko, upadek niestety. dwieście trzydzieści jeden metrów, dziesięć punktów odjętych, niskie not, dwudzieste pierwsze miejsce. Szkoda upadku. Przeciągnął niestety swoją próbę. Liczył na pewno, że nie będzie jakiegoś upadku, bo jednak to jest niezbyt przyjemne dla skoczka, w szczególności w tym ostatnim punkcie praktycznie sezonu, jakim jest Planica. Do awansu mu niestety sporo brakuje. I teraz nawet się tak kolejny z naszych, Jakub Wolny. dwieście czterdzieści dwa i pół metra tego naszego lotnika, członka kadry A, który w rzeczywistości ma sezon tragiczny. Miejsca w trzydziestce ani razu się nie udało zdobyć. Jak skoczy teraz Kuba? Teraz bynajmniej dobrze się wybija i zanosi się na daleki skok Jakuby, Jakuba Wolnego. Ponad dwieście dwadzieścia metrów, na pewno nie tyle co oczekiwał. Chciał dziesięć metrów dalej. Ale co najważniejsze, ten skok daje mu awans. Może nie jakiś pewny, bo jednak przegrywa choćby z Andrzejem Stękałą. Co nie powinno mieć takie coś miejsca, ale teraz nawet coś tak kolejny z naszych. Piotr Żyła, dwieście czterdzieści cztery metry, dwukrotnego mistrza świata, w tym jednego z tego sezonu. Szósty zawodnik klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, Piotr Żyła. Bardzo dobre wyjście z progu, wysoka sylwetka w locie Piotrka. Ładnie położona na nartach i leci wysoko, to będzie daleki skok Piotra Żyły. I niestety kolejny upadek, dwieście czterdzieści metrów, jedenaście punktów odjętych za wiatr i trzydzieste piąte miejsce. Jest awans, więc przynajmniej się nie musi martwić, ale musi wylądować w konkursie, jeśli chce walczyć o podium. I ostatni z naszych na starcie, Kamil Stoch. dwieście czterdzieści i pół metra prowadzić potrzebuje Kamil. Sezon dla niego w rzeczywistości nieudany. Tutaj bardzo dobry. Niestety, ani jednego miejsca na podium jak na razie, ale może w Planicy, może w końcu się uda. Kamil Stoch. Wierzą wszyscy kibice i Apoloniusz Czarni, Tajner, że właśnie ten weekend przyniesie podium Kamila. Teraz dobry skok na otwarcie, ponad dwieście trzydzieści metrów. W rzeczywistości też skoczył ładnie w treningu pierwszym i w kwalifikacjach. Bez błysku, ale solidnie. dwieście trzydzieści jeden i pół, czternaste miejsce.
Więc kwalifikacje kto wygra? Andreas Wellinger czy Halvor Egner Granerud? Wellinger. Najwyżej z Polaków trzynasty Zniszczoł, piętnasty Stoch. Jeszcze w konkursie mamy Andrzeja, Kubę i Piotrka, który miał szczęście. Znaczy i tak miał dość sporą przewagę nad czterdziestym pierwszym zawodnikiem i awansował. Poza konkursem niestety Tomasz Pilch, który upadł, a tak to nie było Piotra Żyły, więc przynajmniej e, chociaż tyle. I Kacper Roszek, który zadebiutował na Mamucie dopiero i już się żegna. Dopiero może za rok. Więc rozpoczynamy. Rozpoczyna Amerykanin Casey Larson, który skoczył dwieście piętnaście metrów, a prowadzi Kevin Malsew ze Estonii. A teraz na belce jest Andrzej Stękała. Chce na pewno skoczyć lepiej niż w kwalifikacjach, gdzie na pewno nie czuł tego błysku, żeby punktować. Trochę by zabrakłoby. A teraz chce na pewno więcej. Teraz trochę niezbyt dobre wyjście z progu, ale leci wysoko Andrzej. To się wydaje być dobry skok Andrzeja Stękały w okolicach dwustu dwudziestego metra. dwieście dwadzieścia, tylko sześć punktów odjęte za wiatr, no ta sto dziewięćdziesiąt pięć punktów daje spore nadzieje na awans do finału. Może jeszcze nie teraz, ale później naprawdę jest na to spora nadzieja u Andrzeja. Zobaczmy skok rewelacji tego sezonu. Skoczka z Ukrainy, po którym mało ktoś spodziewał, że kiedykolwiek da radę zapunktować w Pucharze Świata. Można nawet przejść w kwalifikacje przy mocnej obsadzie. A on co? Zdobył dwukrotnie punkty. Teraz on się na trzecie. Pobił rekord świata podczas Mistrzostw Świata w Planicy. Znaczy nie rekord świata, rekord skoczni. Był rewelacją tego sezonu. Teraz skacze ładnie i daleko. Niestety nie ląduje zbyt ładnie. Przez to będą niższe noty. dwieście dwadzieścia pięć, siedem i pół. I drugie miejsce Jewhena Marusiaka. Mimo wszystko ten sezon naprawdę może ocenić na plus reprezentant Ukrainy. Przegrywa z Kevinem Malsewem, jest przed Andrzejem Stękałą. I teraz czas zobaczyć skok weterana światowych skoczni. Simon Ammann. dwieście dwadzieścia pięć i pół metra wyprowadzić. Długo wchodził w sezon. Niestety zdecydował się nie trenować przez dłuższy okres, ale jak wszedł, to było słabo, nie przechodził przez kwalifikacje, ale później podczas Mistrzostw Świata w Planicy nagle coś się zmieniło, zaczął skakać pojedyncze skoki na poziomie światowej czołówki i teraz skacze pięknie, ponad dwieście dwadzieścia metrów w ładnym stylu, dwieście dwadzieścia cztery i pół, dziewięć punktów odjęcia za wiatr i drugie miejsce cały czas za Kevinem Malsewem. Kevin Malsew nie dość, że zdobędzie punkty, to zanosi się miejsce nawet jakieś w drugiej dziesiątce. Co byłoby na pewno dla niego wynikiem kariery. Przynajmniej na półmetku. Cały czas prowadzi Kevin Malsew, a na belce siada Aleksander Zniszczoł. Również do Zakopanego sezon był słaby. W Zakopanem udało się zdobyć punkt. Później niestety odpadł w Sapporo, ale później nagle coś się wydarzyło. Trzeci po pierwszej drugiego konkursu Sapporo i kończył go niestety w trzydziestce, ale od tego czasu punktował. Jak skoczy teraz Olek? Dobre wyjście z progu i bardzo wysoka sylwetka w locie. Wydaje się, że to będzie daleki skok Aleksandra Zniszczoła.
dwieście trzydzieści metrów chyba przekroczył. Nie, pół metra niestety zabrakło, ale mimo wszystko to byłby nowy rekord życiowy. Może dzisiaj przeskoczy tą barierę, a jak nie, to w drużynówce. Bo raczej się wydaje oczywiste, że Aleksander Zniszczoł wystąpi w drużynie. I teraz czas na skok Kuby Wolnego, wybitnego lotnika, trzeba to powiedzieć, lecz niestety w rzeczywistości sezon słaby, tutaj za to skakał pięknie. Jak skoczy Kuba Wolny? Trzymajmy kciuki za naszego reprezentanta. Jakub Wolny. Członek kadra dobrze wyszedł z progu i leci wysoko nad zeskokiem. To będzie daleki skok Kuby Wolnego, dla którego ten sezon jest naprawdę nieudany, a skacze teraz w okolicach dwustu czterdziestu metrów. Jakub Wolny. dwieście trzydzieści dziewięć i pół, o dwa metry bije swój rekord życiowy i skakuje na trzecie miejsce. Naprawdę ciasno jest z przodu. Przegrywa z Domem Prevcem i Gomilarem. A została już tylko czołowa dziesiątka. I już teraz, nawet co się da Piotr Żyła. Ile skoczy nasz mistrz świata z mech obiektów? Stąd, z Planicy, w Słowenii zdobył swój drugi złoty medal w karierze. Jak skoczy teraz Piotrek? Dobre warunki. Przez lata uważanego skoczka za lotnika chyba zbyt agresywnie wszedł z progu, przez to stracił sporo prędkości, ale ciągnie swój skok Piotr Żyła i skacze w okolicach dwustu czterdziestu metrów. dwieście trzydzieści pięć metrów, trzynaście punktów za wiatr i dopiero dziewiąte miejsce. Mimo wszystko pozycja do ataku jest dobra, bo niewiele aż tak traci, nawet do Domena Prevca. czternaście punktów na mamucie to jest w sporej mierze do odrobienia. I teraz ostatni naszych z pierwszej serii. Kamil Stoch, dwieście czterdzieści cztery i pół metra prowadzi, potrzebuje Kamil. Trzymajmy kciuki za naszego mistrza, mistrz świata z Val di Fiemme, trzykrotny mistrz olimpijski, Kamil Stoch. Nie ma swojej dorobku Mai Kryształowej Kuli. Niestety cały czas nie udało się zdobyć tego osiągnięcia, a teraz niezbyt dobra sylwetka w locie Kamila i nie za daleki skok. Lekko ponad dwieście dwadzieścia metrów, dwieście dwadzieścia dwa metry, cztery punkty odjęte tylko, więc nie ma też zbyt korzystnych warunków i trzynaste miejsce. Będzie atakował Kamil. Być może nad podium, na którym jest aktualnie jeszcze Jakub Wolny. Jak wygląda sytuacja po pierwszej serii? Prowadzi Domen Prevc, trzeci Kuba, ósmy Aleksander Zniszczoł, dwunasty Piotr Żyła, czternasty Kamil Stoch, w finale jeszcze zamelduje się Andrzej Stękała. I gdzie ten Kevin Malcew? siedemnaste miejsce słabszego z dwójki Estończyków zazwyczaj startujących w tym sezonie Pucharu Świata. Naprawdę dobry występ tego skoczka. I teraz czas na Andrzeja Stękałę. W pierwszej serii dobry skok na dwudzieste czwarte miejsce. I teraz wyprowadzić potrzebuje podobnego, dwieście dwadzieścia i pół metra, żeby pierwszy było dwieście dwadzieścia. Czy Andrzej Stękała da radę? Czy mamy kciuki za Jętkera dziewięćdziesiąt pięć na Twitchu?
W tym sezonie trochę mniej streamów niż w zeszłym. Wyniki niestety były gorsze, ale teraz skacze dobrze, daleko, w okolicach dwieście trzydzieści metra. Będzie trochę punktów więcej za wiatr, była sześć. Lecz mimo wszystko powinien skoczyć do drugiej dziesiątki Andrzej. Brawo! Chcieliśmy takiego skoku w wykonaniu Andrzeja zobaczyć go jeszcze w tym sezonie. Przynajmniej zwieńczał ten sezon dobrym wynikiem, a teraz na L C C się da również rewelacja tego sezonu. Można powiedzieć, w tym sezonie wielu takich skoczków, co mało kto się spodziewał, zdobyło punkty. Jewhen Marusiak, Kevin Malcew, Daniel Wasiliew, Andrzej Szczacina, ale on to akurat przy słabszej obsadzie takich Radek Rydla. Teraz Jewhen Marusiak leci wysoko nad zeskokiem, ma to noszenie, reprezentant Ukrainy skacze ponad dwieście trzydzieści metrów. dwieście trzydzieści dwa i pół, dwanaście punktów za wiatr i obejmuje prowadzenie Ukrainiec. Naprawdę dobry skok Jewhena Marusiaka. Przed Andrzeja Stękała, a teraz na belce siada najstarszy uczestnik konkursu, Simon Ammann. Mimo wszystko, że jest najstarszym zawodnikiem, co regularnie startował, to nie jest najstarszy w sezonie. Bo startował również Noriaki Kasai w Sapporo. Lecz niestety przez kwalifikacje nie udało mu się przejść, a teraz Simon leci wysoko nad zeskokiem i to będzie wynosi, że niezbyt daleki skok, nie jak Jewhen Marusiak, ale podobnie. Znaczy krócej, w słabszych warunkach, dwieście dwadzieścia dwa i pół metra, cztery punkty odjęte. Trzecie miejsce Simona Ammanna. On walczy o udział w finałowym konkursie. Teraz trzeba o tym powiedzieć, w jeden dobry występ może udać ten finał. A szkoda, że nie zacząłem skoku Kevina Ansela, który mimo wszystko dobrze powiedział, jedenaste miejsce. A prowadzi aktualnie Stefan Kraft przed Jewhenem Marusiakiem i Andrzejem Stękałą, a na belce siada ikona polskich skoków, jeden z najlepszych skoczków w historii, Kamil Stoch, dwieście trzydzieści dwa i pół metra prowadzi. Miał taki rekord życiowy, zdobył go w dwa tysiące trzynastym roku. Oby Kamil skoczył dalej. Wtedy poza Vikersundbakken były mniejsze skocznie, ale teraz Kamil leci wysoko. To jest skok ponad dwieście czterdziestometrowy się zanosi, że spada i nie dolatuje do tego dwieście czterdziestego metra. Nie będzie dużo punktów odjętych, bo tylko cztery, dwieście, czterysta dwadzieścia punktów dota i obejmuje prowadzenie Kamil. Gdyby było tak pięć punktów więcej w pierwszej serii, to kto wie, czy to nie byłby skok na podium. A tak to Kamil będzie musiał się pocieszyć pewnie miejscem w top dziesięć, ale kto wie. Teraz czas na Piotra Żyłę. dwieście trzydzieści trzy metry prowadzi potrzebuje Piotrek. Nie ma zbyt dobrych warunków, ale on potrafi latać. Były rekordzista Polski. Piotr Żyła. Dwukrotny aż. Niestety dość ostro spóźnione wyjście z progu. Nie ma tego noszenia Piotrek. A wszystkim prędkości nisko leciał i do to gdzieś dwieście dziesięć, dwieście osiem i pół, pięć punktów odjętych. Jest trzynasty, więc będzie spory spadek do trzeciej dziesiątki. Niestety. Nie za bardzo udany konkurs dla Piotra.
I teraz nawet co się da Aleksander Zniszczoł. Trzymajmy kciuki za Olka, niech skoczy jak najdalej potrafi, żeby zwieńczyć ten sezon dobrym miejscem w dziesiątce. dwieście czterdzieści i pół by prowadzić, potrzebuje Olek Zniszczoł. Ile skoczy nasz dwudziestodziewięcioletni zawodnik, były medalista Mistrzostw Świata Juniorów, Aleksander Zniszczoł. Niezbyt dobre wyjście z progu, ale leci wysoko Olek. Ponad dwieście dziesięć metrów, znaczy ponad dwieście dwadzieścia. dwieście dwadzieścia dwa, trzynaście punktów aż odjęte i ósme miejsce Aleksandra Zniszczoła. Mimo wszystko jeden z lepszych wyników w swojej karierze. A na pewno on chciałby dzisiaj czegoś więcej niż miejsce gdzieś w czołowej piętnastce. Bo on wie, że jak nie teraz, to praktycznie nigdy się mu nie uda być w tym top dziesięć. I teraz czas na ostatniego z naszych dzisiaj. Jakub Wolny. Szansa, by ten dobry tutaj sezon zwieńczyć kolejnym miejscem na podium. dwieście trzydzieści trzy metry prowadzi, potrzebuje Kuba. Ile skoczy nasz reprezentant? Lotnik, możemy o nim powiedzieć. Dobre wyjście z progu, wysoka sylwetka w locie Kuby Wolnego. To będzie daleki skok naszego reprezentanta. Ponad dwieście trzydzieści pięć metrów i to jest raczej prowadzenie. Tak, dwieście trzydzieści siedem, dziewięć punktów za wiatr i obejmuje prowadzenie Jakub Wolny. Brawo! Dla naszego zawodnika mamy podium. A jeszcze został jutro konkurs drużynowy, będziemy mocni. Jak skoczy teraz Žiga Jelar? Wskakuje na trzecie miejsce, został jeden, Domen Prevc. Zobaczmy, skok cały czas dość młodego Słoweńca, w przeszłości wielki talent. Niestety w ciągu ostatnich lat zaczęło się coraz gorzej w jego przypadku, jego kariery. Yy, niestety nie był aż tak, yy, był trochę hamowany, bo się bali trenerzy o to jego położenie w locie. Teraz niezbyt dobre warunki i chyba wygra, bo skacze ponad dwieście trzydzieści metrów. dwieście trzydzieści dwa, trzy punkty odjęte za wiatr, wysokie noty i wygrywa konkurs Domen Prevc. Może być zadowolony, niewielka przewaga nad Kubą Wolnym. Kuba obro-, o, odrobił. Kamil Stoch zajmuje ósme miejsce. Dobry wynik Kamila. Gdyby te pięć punktów było więcej, to najprawdopodobniej trzeci. Podium poza Andrzejem Laniszkiem raczej mało spodziewane. Liczymy na pewno, żeby Andrzej Lanisek nie zdobył tego podium rzeczywistości, gdyż wtedy Dawid już jest praktycznie bez szans na podium Pucharu Świata. trzynaste miejsce Ukraińca Jewhena Marusiaka, czternaste Andrzej Stękała, najlepszy wynik w sezonie, piętnasty Aleksander Zniszczoł, dwudziesty czwarty Piotr Żyła, tuż przed Kevinem Malsevem, dla którego to najlepsze osiągnięcie w kariery. I zobaczmy, jak wygląda podium dzisiejszego konkursu. Czekamy, aż zostanie pokazane.